Siemano wszystkim, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z CSGO Skinsa. W dzisiejszym materiale mamy przygotowane 1800 zł i słuchajcie, dzisiaj przetestujemy sobie najnowszą skrzynkę z eventu halloweenowego, czyli oczywiście z Limited Case'ów. I słuchajcie, mamy tutaj skrzynkę Voodoo Case za 105 zł, ale jeszcze przed odcinkiem chciałbym was zaprosić do skorzystania z mojego kodu promocyjnego, bo jeżeli wejdziecie sobie tutaj w ten zielony plusik, wpiszecie sobie kodzik NASTIR przy doładowaniu, no to dostaniecie plus 10% do swojego każdego doładowania, a także darmowe 2 zł i 10 groszy, jeżeli jeszcze tutaj, słuchajcie, z kodu nigdy nie korzystaliście. No i teraz wpłacając z moim kodem macie szansę na zdobycie tutaj dodatkowej AWP w StatTraku za 413 zł. Jak widzicie, było 19 uczestników, natomiast wciąż jeszcze macie szansę na zdobycie takiej AWP. Wystarczy, że wpłacicie minimum 9 zł z moim kodem i przy doładowaniu macie szansę na trafienie właśnie takiej AWP, która przyjdzie Wam po prostu do ekwipunku tutaj na stronie. Także słuchajcie, serdecznie zachęcam, a my tymczasem lecimy już do nowości na stronie i mamy tutaj właśnie tą skrzyneczkę Voodoo Case. Jak widzicie, ciągle tutaj wchodzą aktualizacje na stronie, jeszcze na pewno będziemy mieli jakąś skrzyneczkę, jak widzicie. Natomiast tutaj została dodana skrzynka za 105 zł. I co my tu mamy do dropnięcia w ogóle? Mamy Butterfly'a w Phase 3 Gamma Doppler, także całkiem fajny motylek za prawie 10 koła, także to już naprawdę konkretna kosa. Tutaj mamy jeszcze Driver Glovesy, też bardzo ładne, no i w Factory New też swoje kosztują. No i oprócz tego mamy Kukri Knife'a, no takiego Kukri to też bym sobie na pewno przygarnął. Inne kosy, czyli Bowie i Good, oprócz tego jeszcze czerwone rękawiczki, także słuchajcie, lecimy sobie z pierwszą skrzynką. Oczywiście jeżeli nam wystarczy, no to też na Jesterze sobie tą skrzynkę przetestujemy. No i na Boost Modzie wydaje mi się, że też, jeżeli nam nie starczy, no to jeszcze mam jedną koskę w ekwipunku, także też będziemy mogli sobie ją sprzedać na potrzeby odcinka. No i tutaj mamy AWP Atheris za 33, także w sumie pierwszy drop, nic specjalnego. Zobaczymy dalej. No i tutaj słuchajcie, kolejna AWP, ale już o wiele lepsza, Whitefire, i to będzie warte chyba z parę stówek. 284. Myślałem nawet, że będzie trochę droższa, ale nie ma lipy. 284 zł, całkiem spoko, 5% było na nią. No Minimal Wear też mogła polecieć, natomiast tutaj jak widzicie szanse na Minimal Wear zdecydowanie mniejsze niż na Well Worn, także tak to wygląda, a w sumie najtańszym skinem stąd jest petka za 3 zł, także też możemy tutaj dostać taką niemiłą niespodziankę, ale miejmy nadzieję, że jednak polecą nam trochę lepsze skiny. Obok mieliśmy rękawiczki w ogóle, też 3% mamy na takie rękawiczki, ale poleciał nam MP7. To sobie sprzedamy i otworzymy sobie ponownie taką skrzyneczkę. I tutaj, proszę Państwa, mamy kolejny bardzo dobry drop, bo mamy rękawiczki właśnie, o których powiedziałem przed chwilą. 460 zł. Okej, no tutaj to jest jak na razie najlepszy drop dzisiejszy z tej skrzynki. No ale liczymy jeszcze na coś ciekawego. Te rękawiczki sobie na pewno zostawimy. Ale słuchajcie tak, pójdziemy sobie teraz na Boost Moda i zobaczmy, jak szanse na Boost Modzie tutaj wyglądają. Dwa razy większa szansa na kosę, 2,5 raza większa szansa na rękawiczki, na Kukri Knife'a też 2,5 raza większa, ale tutaj na przykład na tego Gamma Dopplera aż 50 razy większa szansa, patrzcie. Normalnie szanse na to były 0,02,5%, a tutaj mamy już 1,23, także szanse tutaj zdecydowanie się zwiększyły. Tak samo na rękawiczki 40 raza. No na Gut Knife'a tak samo, także kurczę, spróbujmy. Spróbujmy sobie na Boost Modzie otworzyć.
No i liczmy na coś ciekawego. Mamy Golden Coila, czy to nam zwróci skrzynkę? Chyba zależy, w jakim stanie. Zwróci nam, patrzcie, 542 zł. A na Golden Coila nawet nie mieliśmy zwiększonych szans. Także fajnie, a w najlepszym stanie nam poleciał. Sprzedajmy sobie tego Golden Coila, otwórzmy ponownie taką skrzynkę. Zobaczmy, zobaczmy. No, niech stanie na tej AWP, bo ta CZ nie będzie dużo warta. A AWP prawie też nam zwróciła. Dobra, nie jest najgorzej. I otwórzmy sobie jeszcze jedną taką skrzynię. No i pójdziemy na Jestera. Jednego Jestera sobie otworzymy. Tutaj MP7 nam dropło. MP7 niestety nic specjalnego. I mamy, słuchajcie, 1500 zeta jeszcze. Jester kosztuje 1230. To w sumie na jeszcze jednego boost moda nam starczy. To otwórzmy jeszcze jednego boost moda. Myślałem, że nam nie wystarczy, a tu proszę Państwa jednak. No i niestety, nieszczęsna CZ nam wypadła, także spoko. 72 zł. Myślałem, że będzie tańsza. No ale niestety też na duży minus. No i jednego Jestera byśmy sobie otworzyli. Jester, jak wiadomo, charakteryzuje się tym, że mamy równe szanse praktycznie na każdy skin, jak widzicie, także no kurczę, tutaj już na przykład na tego Butterfly'a bardzo duże szanse mamy, także gdyby coś z tej górnej półeczki dropło, byłoby mega, także albo ten Butterfly, albo te Driver Glovesy byłoby super, no ale wiadomo, możemy też dostać na przykład taką petkę, także już nie przedłużając, lecimy z jednym Jesterem i proszę Państwa, co nam dropnie? O matko, <laughs> niestety, niestety moi drodzy, no w tym wypadku Jester wypadł gorzej niż mod zwykły i boost mod, ale tym się charakteryzuje Jester właśnie, że równe szanse procentowe na wszystko. No niestety, także to sobie sprzedamy i generalnie lecimy na coś innego. Mamy jeszcze 130 zł, 150, także zrobimy sobie na to bitwę na 4 osoby może. No i mamy ostatnie godziny eventu, słuchajcie. Także też jeżeli ktoś ma troszkę golda, no to też może sobie na evencie tutaj zużyć. Ja mam 44 golda, więc generalnie na nic tego nie zużyję, bo tutaj minimum setkę trzeba, tutaj trzeba minimum 400, no i na Króla Wzgórza ewentualnie możemy sobie dodać, ale no takiej małej kwoty to nie będę dodawał. Nie, nawet nie możemy tyle, także spoko. Ale generalnie jeżeli coś macie, to możecie sobie wykorzystać. My lecimy oczywiście na case battle'ki. No i słuchajcie, co? No zrobimy sobie jakąś bitewkę na 4 osoby. No i zrobimy sobie, myślę, że jakąś bitwę na procentówkach. Na przykład weźmiemy sobie takie 3% na Empressa. Może coś z tego byśmy zrobili. No i jeszcze sobie dodamy na koniec 1% na Golden Coila. Akurat taka skrzynka nam jeszcze starczy, także spoko, na 4 osoby. No i cóż, tą bitewką sobie zakończymy prawdopodobnie dzisiejszy odcinek. Także tak to wygląda. Jeżeli będą się pojawiać jakieś nowości na stronie, to oczywiście dalej będę Was informował. Dzisiaj akurat taka skrzyneczka została dodana, także stwierdziłem, że dzisiaj przetestujemy sobie właśnie taką skrzynkę. No niestety prawie kałaszek nam wypadł, ale prawie robi dużą różnicę. Tutaj jak widzicie naklejka. No obok, niestety, patrzcie. Bot Michael zdobył kałacha Minimal Wear 370 zł. A jedna taka skrzynka, też dostaliśmy, ale tańszego, patrzcie. Jedna taka skrzynka kosztuje 26. No musielibyśmy teraz jeszcze coś dropnąć, ale to jeszcze nie jest przegrana. No, come on, czy byśmy się odrobili? Niestety nie i teraz 1% na Golden Coila. Musi Golden Coil polecieć.
No niestety, niestety nie udało się, a już tutaj gdzieś tam było zacięte starcie, no ale niestety, słuchajcie, mamy tutaj nagrodę pocieszenia, nowe Windblown, także sobie tą nowe sprzedamy. No i co, moi drodzy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, no to zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę, a także subskrypcji, jeżeli chcecie być na bieżąco z materiałami. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się i do następnego. Siemanko!